Hej, witam się z Wami serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na lump haul. Tak, kolejny lump haul, ale tym razem już taki konkretnie jesienny. Zebrałam trochę rzeczy, które szczerze mówiąc złapałam na pewno we wrześniu i jakoś tak za jednym zamachem udało mi się zebrać naprawdę większą ilość takich rzeczy, no właśnie już podyktowanych obecną aurą, czyli także jeszcze nie jest do końca zimno, jeszcze słońce się pojawia, ale no czujemy już tą jesień, czujemy, że wiecie, robi się konkretnie, robi się poważnie, że idziemy w stronę też zimy, jakby nie patrzeć. Co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Jestem <laughs> generalnie dzisiaj po takim konkretnym czyszczeniu szafy, szafek, wieszaków. Długo się do tego zbierałam, powiem Wam szczerze, bo mam też sentyment do ubrania. Wiem, że dla wielu osób to jest takie bezsensowne, nonsensowne, ale no mam sentyment do pewnych ubrań, bo towarzyszą mi jakoś długo, bo są związane z jakimiś ważnymi wydarzeniami, ale doszłam do punktu, w którym stwierdziłam, że tak naprawdę trzymanie ich na dobre mi nie wychodzi, bo one zagracają przestrzeń i nie pozwalają mi dotrzeć do rzeczy, które teraz faktycznie noszę. Taka wymiana też garderoby, powiem Wam szczerze, była mocno również podyktowana tym, że mi się przybrało na wadze. Wydaje mi się, że przez ostatnie pół roku naprawdę moja sylwetka nieco się zmieniła, stała się nieco pełniejsza. Ja w żaden sposób nie chcę tutaj powiedzieć, że to źle i że teraz, wiecie, będę się ganiać i będę się katować ćwiczeniami. Nie jestem w takim momencie życia, kiedy uważam, że zmiany no, są w pewnym sensie trochę wpisane w nasze życie. Moja figura się zmienia, no cóż, trudno, nie czuję się ze sobą źle, nie czuję się przez to jakaś gorsza. Musiałam po prostu wziąć na klatę pewien fakt, a mianowicie to, że <laughs> pewne rzeczy chciał, nie chciał, stały się za małe i no pewne rzeczy trzeba było zastąpić nowymi. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam Was oczywiście dalej na szybki przegląd moich ostatnich zakupów. Zacznę może od rzeczy, którą dzisiaj mam na sobie i jest to taka bordowa spódnica. Niestety nie dam rady jej Wam tak pokazać, ale naprawdę bardzo mi się podoba, więc stwierdziłam, że wykorzystam właśnie to, że pogoda jeszcze nam sprzyja i założę spódnicę. Podoba mi się niesamowicie jej kolor, podoba mi się też jej taka struktura lekko sztruksowa. Podoba mi się, no w zasadzie w niej wszystko, długość. To jest taka rzecz, która od samego początku krzyczała do mnie jesień. Jesień, a za chwilę zima, chociaż jesień zdecydowanie bardziej przez to właśnie, że no kolor jednak bordowy, jak jeszcze się mówi, oberżynowy, kolor wina, no są to jednak <laughs> kolory, które najmocniej kojarzymy z jesienią. Kosztowała ona 8 zł, z tego co kojarzę, 8 albo nawet może troszeczkę mniej, ale lump, który bardzo lubię tekstylowo, w dzień wyprzedaży oferuje właśnie Wszystkie dostępne rzeczy po 8 zł, więc obstawiam, że 8 zł ona mogła kosztować. I czuję się w niej naprawdę świetnie. To jest taka rzecz, którą właśnie pomyślałam, że super będzie zestawić z czymś takim bardzo prostym, gładkim, czyli właśnie z taką bluzką z długim rękawem w lekko śmietanowym kolorze. Myślę jednak, że tutaj sprawdzi się też cała masa innych kolorów, że tutaj fajnie sprawdzi się też i coś w paski, jakiś sweter, może nie taki wiadomo typowo długi, no bo tutaj też ten fason delikatnie może ogranicza pole do popisu, ale właśnie coś takiego krótszego. Planuję nosić ten płaszcz i do ramoneski, i do marynarki, i do płaszcza, bo no myślę, że to jest taka rzecz, mocno bym rzekła, uniwersalna. Kolejna rzecz to kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to taki trochę wór pokutny, tak bym to nazwała. To jest taka swetrowa sukienka w szarym kolorze. No właśnie kojarzy mi się ona trochę z takim worem pokutnym, ale ja pomyślałam, że tutaj fajnie możemy, wiecie, całość sobie ograć. Tutaj mamy takie czyste płótno i możemy sobie z tym czystym płótnem podziałać. Ja tutaj bardzo widziałabym pasek taki spinający całość w talii i to zaraz przywodzi mi na myśl takie trendy z gimnazjum, kiedy wszystkie dziewczyny tak wiecie, spinały się mocno tymi paskami w talii i cięły się przy okazji na kilka części, no bo to wiecie, to były najczęściej takie a la bolerka, te paski, tuniki i jeszcze takie leginsy z koronką. Myślę, że też dobrze pamiętacie te czasy. Ale no była wtedy taka moda, dużo osób za tą modą ślepo pożądało. W każdym razie tak, no ja myślę, że tutaj coś takiego fajniejszego, żeby tak wiecie, pyk, tutaj wszystko spiąć, do tego jakiś kozak taki fajny, taki bym powiedziała bardziej ponętny, czyli ja planuję nosić <laughs> moje niezastąpione długie, czarne kozaki za kolano, które no fajnie właśnie moim zdaniem tutaj tak to ożywią, dodadzą odrobinę takiej dzikości, takiego pazura. Ramoneska jak najbardziej i myślę, że uzyskamy coś całkiem fajnego. Widzę to też narzucone właśnie na jakąś koszulę, żeby pyk tu wyciągnąć kołnierz, do tego jakieś spodnie, albo właśnie spodnie możemy sobie odpuścić, no ale będzie to coś, z czym można się troszeczkę pobawić. Ja w sumie lubię takie rzeczy, które nie narzucają nam z góry pewnych rozwiązań, które pozwalają nieco pokombinować. No i myślę, że tutaj właśnie ta biała koszula fajnie będzie wyglądała. To też był sweter, który zdaje się złapałam za 8 zł, tak wiecie, na zasadzie, że mówię, dobra, jest kolejka, Kuba akurat wtedy czekał w kolejce, no to ja tak sobie poprzeglądam te wieszaki i znalazłam właśnie ten mój wór pokutny. Kolejna rzecz, całkowicie urocza, która ujęła mnie niesamowicie. Chociaż ja wiem, że takie rzeczy nie cieszą się teraz zbytnimi zachwytami, ale no ona mnie urzekła. To jest taka bluzeczka tutaj z tak zwaną stójką, z różnymi takimi ściągaczami i ona jest w serduszka i wygląda moim zdaniem absolutnie uroczo.
No, nie wiem, kupuję ją, naprawdę, właśnie <laughs> kupiłam ją, żeby nosić do czarnych spodni, jeśli mam być szczera, ale no to jest po prostu taki słodziak jak dla mnie, a czasem potrzebuję takiego słodziaka, chociaż pamiętam też, jak kiedyś był program Jak dobrze wyglądać nago? Czy Trini? Chyba Trini i Suzana, tak, Trini i Suzana, bo Jak dobrze wyglądać nago to zupełnie inny program. I one tam właśnie mówiły, no, że takie jednak golfy sprawiają, że nasza głowa wygląda jak taki sukulent wyrastający prosto z doniczki. Pamiętam to porównanie, ale generalnie mam je gdzieś. No i mówię, takiego słodziaka o sobie dorwałam. Bardzo mi się ona spodobała. Mówię, to była jedna z takich rzeczy, że widzimy i wiemy, że ona na bank z nami wróci i no super cute jest naprawdę. Więc bardzo się cieszę, że ją mam. Chociaż powiem Wam szczerze, że no tak mówię, spodnie, spodnie. Ja tutaj będę kombinować jeszcze z jakąś dopasowaną spódnicą, tak tutaj wiecie, ona będzie się lekko wyróżniać i do tego jakaś taka ołówkowa spódnica. Myślę, że będziemy w tą stronę podążać i w sumie tak myślę, że skoro pokazałam Wam już tą bluzkę, to pokażę od razu. I uwaga, marynarkę. Ostatnio miałam farta, jeśli chodzi o marynarki, bo ja tych marynarek przygarnęłam dość sporo. Była taka krótsza, była taka różowa, a teraz mam taką już, powiedziałabym, konkretniejszą marynarkę, która, uwaga, ma 100% wełny, tutaj ta warstwa wierzchnia, podszewka to jest 100% poliester, ale już mówię, dobra, kij tam. Marynarka to tą całą resztę ma wełnianą. I jest fajna, bo ona nie jest taka, wiecie, krótka, taka bym powiedziała fancy, tylko to jest no taka klasyczna marynara, którą można śmiało nosić do większości rzeczy. Ona od razu, dla mnie od razu marynarka właśnie taka klasyczna wprowadza trochę takiej powagi do stroju, trochę tak sprawia, że wyglądamy nieco bardziej wyjściowo. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No i w ogóle marynarki są dla mnie świetne, kiedy, nie wiem, no tak ta ramoneska to już jest taka, wiecie, oblatana, bomberka może niekoniecznie, a zawsze właśnie można w taki dzień pół na pół, jak ja to mówię, zarzucić na siebie marynarkę. Zresztą mam szalony pomysł udać się w tym roku na bal andrzejkowy, więc myślę, że też na jakąś taką cieńszą sukienkę taka marynarka będzie wyglądać fantastycznie zarzucona, wiecie, tak nawet na ramiona. I mówię, mnie ostatnio jakoś tak mocno wzięło na marynarki i niesamowicie się cieszę, że ją udało mi się dorwać, no bo jest, no i dla mnie jest świetna, naprawdę. Kolejna rzecz, którą złapałam, to jest taki bieliźniany basicek. Całkowicie prosta rzecz. Tutaj ja wiem, że ochów i achów raczej żadnych nie ma, no bo to jest no o taka bluzka. Ale jak dla mnie te bluzki to jest no taka podstawa w szafie, coś takiego, co właśnie powinno być, bez żadnych pstrokatości, bez żadnych takich udziwnień fasonowych, no to jest coś, nie wiem, takiego jak to.
Że nie wiem, chcemy założyć na siebie cokolwiek, więc wrzucamy właśnie tego typu bluzkę, jakieś najprostsze spodnie i po prostu możemy wyjść, czujemy się ok, wiemy, że jesteśmy ubrani, że nie jesteśmy przebrani, to są takie ubrania, w których czujemy się bezpiecznie. I też jak ja właśnie dorwałam tą bluzkę, to mówię, no to jest coś, co ja biorę. Tak samo jak tamta, wiecie, już nieco ciekawsza bluzka w serduszka, tak samo jak zobaczyłam, to mówię, że to biorę. Kolor bardzo bym powiedziała neutralny, ale właśnie ja często potrzebuję do jakiejś takiej nieco, wiecie, szerszej, konkretniejszej spódnicy. Chciałabym założyć coś takiego właśnie prostego, no co jest właśnie mocno bezpiecznym rozwiązaniem. I bardzo mi się też podoba tutaj ta wstawka, nie? Właśnie taka lekko koronkowa. Myślę, że ona tak naprawdę robi całość, no bo tu jednak, wiecie, przyciągamy trochę uwagę właśnie do atutu wielkiego, jakim jest niewątpliwie kobiecy biust, więc mamy jakiś taki element taki sexy, powiedzmy, a resztę już możemy mieć taką, wiecie, taką dość prostą właśnie. No i co? Myślę, że tą bluzką naprawdę można zrobić, no fajną stylówkę właśnie, że ona daje nam to pole do tak zwanego popisu. Co następne? Następna jest bluzka, o taka, w kratkę, pepitkę. Ona, wiem, że ta krata jest, nie, chociaż to nie jest pepitka, jakoś to jest krata Vichy, z tego co się orientuję. Poprawcie mnie, jeśli jestem w błędzie. Z takimi nieco szerszymi, bufiastymi rękawami. No, znowu, tutaj mamy coś takiego bardziej ciekawego, bym rzekła, no bo jednak ta krata czyni nam pewną pstrokatość, pomimo tego, że krata składa się z bardzo podstawowych kolorów, czyli czarny, szary i biały. Ale no tutaj mamy jakiś taki element taki niestandardowy właśnie, czyli ta krata, te bufki, tutaj mamy ten ściągacz, te guziki. Ja już w tej bluzce chodziłam parę razy, nie wiem, czuję się w niej dobrze, obstawiam, że to nie jest do końca mój fason, ale mówię, jeśli coś mi się podoba, ja czuję się w tym dobrze, to tam nie patrzę za bardzo, czy powinnam w tym chodzić, czy nie powinnam, czy to robi mojej figurze dobrze, czy może wprost przeciwnie. Skoro ja czuję się okej, no to jest to dla mnie okej i to jest też dla mnie, szczerze mówiąc, taka rzecz na 3 z 4 pór roku, właśnie na jesień, na wiosnę jak najbardziej, na lato nawet do jakichś takich shortów, czy właśnie do takich moich białych, szerokich gnieciuchów. Na zimę może niekoniecznie, bo jednak zimą ja bardzo sobie <laughs> cenię ciepełko, więc pewnie nie zdecydowałabym się na taką bluzkę tutaj, wiecie, z takim łódeczkowym dekoltem, ale no mówię, no jest ona na tyle fajna, że mnie bardzo urzekła. Z tego co kojarzę, nie kosztowała 8 zł, ale i tak myślę, że była jak najbardziej warta swojej ceny. Cóż mamy dalej? Dalej mamy coś, na co bardzo zachorowałam przez Klaudię Książek, zdaje się, że tak, czyli koszula. Koszula właśnie taka w kratę, koszula, w tego typu koszulach ja uwielbiałam chodzić w okresie licealnym, naprawdę miałam kilka takich koszul.
I świetnie się w nich czułam, bardzo często w nich chodziłam i ja uważam w ogóle, że koszule są super właśnie jako taki solo element, ale są też super jako taki element narzucony na jakiś t-shirt, na jakiś top, właśnie robiący czasem taką ala kurtkę, no taką po prostu narzutkę. Też wczoraj zresztą w tej koszuli chodziłam, czułam się naprawdę bardzo fajnie. To jest, obstawiam, że dział chłopięcy, dział dziecięcy, bo to jest HM na 1,70 m i ona no jest taka, powiedziałabym, że większa, bo obstawiam, że w taki dziewczęcy 1,70 m już tak dobrze bym nie weszła, czułabym pewne takie spięcie. A tutaj właśnie ona jest taka prosta i po prostu pasuje świetnie, więc no mówię, takie są moje podejrzenia. Naprawdę uważam, że to jest bardzo fajna koszula. Jakoś tak z tym motywem drwala mi się kojarzy, trochę ze świętami. Także mówię, no zachorowałam strasznie na tego typu koszulę. I też obstawiam, znaczy to jest też dla mnie taki element całoroczny właśnie. Latem narzucona na jakiś top do krótkich spodenek. Wiosną też jak najbardziej jest super opcją. W ogóle często koszule są, wiecie, takim elementem dekoracyjnym na zasadzie, że przewiązujemy się w pasie taką koszulą i mamy, wiecie, takie podkręcenie stylóweczki. Więc no mówię, ja jestem bardzo zadowolona. Dodatkowo to jest bawełenka, tak, 100% koton, zresztą czuć, że ona jest właśnie taka miękka, taka przyjemna, taka rzecz, w której lubi się po prostu chodzić. Mam tutaj coś jeszcze i to jest sukienka. O tak, sukienka czarna. Taka, ona nie jest jakoś tam taliowana. Sukienka z kołnierzykiem, no niesamowicie mi się spodobała. Powiem Wam szczerze, że w ogóle jak ją zobaczyłam, to miałam takie skojarzenie z Wednesday. Mówię, jeśli pójdziemy znowu na jakiś bal halloweenowy, to wiecie, takie do tego rękawiczki koronkowe, jakieś fajne rajstopy, cięższe buty, ta sukienka i w sumie mogę robić za Wednesday, jakbym jeszcze pokusiła się, nie wiem, o czarną perukę albo ufarbowanie włosów na czarno. No ale takie mam naprawdę skojarzenia. To jest marka Reserved, no więc taka marka, no sieciówka tak naprawdę, ale no, mnie się ona naprawdę bardzo spodobała. Uważam, że zimą, jesienią właśnie będzie super. I do jakichś takich, powiedziałabym, delikatniejszych butów, może do jakichś obcasów i do tych moich kozaków, które szczerze mówiąc uwielbiam i od kiedy je kupiłam, noszę w sezonie bardzo regularnie. Także mówię, no mnie ta sukienka się spodobała, ona również kosztowała 8 zł, była kupowana całkowicie w ciemno. I jeszcze nawet jej, szczerze mówiąc, nie mierzyłam, ale tak jak przykładam <laughs> ją sobie, to myślę, że naprawdę będzie jak najbardziej dobrze leżeć.
No, ja tutaj widzę Wednesday jak nic. Wiem, że kolor włosów się nie zgadza. Za mało podkreślone oko, a w zasadzie wcale nie podkreślone oko, ale jakiś tam vibe Wednesday jest. I tak patrzę, że czasowo w sumie wszystko się zgadza i spina, więc pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze ostatnią rzecz i będzie to jeszcze jedna spódnica. Szalona pantera w musztardowym kolorze. Jakbym miała powiedzieć, którą spódnicę z pięciu, które ostatnio tak na sześciu, które tak naprawdę sobie ostatnio kupiłam, która jest moją ulubioną, to bez wątpienia, bez zająknięcia powiedziałabym, że właśnie ta, no to jest taka, wiecie, drapieżna kocica <laughs> i tak dalej. Ale też myślę, że z tym będzie spoko wyglądać, właśnie z tą czarną marynarką, czy dłuższą, czy z tą moją krótszą, czy z ramoneską, czy z taką moją zamszową kurtką. No tutaj wszystko, wiecie, będzie wyglądać, do tego buty, najlepiej na jakimś obcasie delikatnym. I no po prostu mamy to jeszcze kapelusz koniecznie obowiązkowo i mamy stylóweczkę jak marzenie, że tak się zaśmieję. Fantastyczna jest, naprawdę, ona bardzo mi się podoba. To jest Doroty Perkins, więc no nic jakiegoś takiego wybitnego, jeśli chodzi o metki. To składowo jest 100% poliester, ale who cares, bo ja absolutnie nie. No ona tak mi się spodobała, naprawdę właśnie. Ja ją widzę do rajstop, do konkretniejszych butów, właśnie do jakiejś czarnej ramoneski albo do marynarki, mówię, no kapelusz. I to jestem ja, gotowa na jesień, idąca podbijać świat, ale zaczynająca podbijanie tego świata od wpadnięcia do Biedronki po jakieś bułki. Tak to właśnie widzę. No mówię, fantastyczna jest. I co? To jest wszystko, co chciałam Wam pokazać. <laughs> Mam wielką nadzieję, że ten film wyszedł dość zgrabnie, szybko i na temat, bo jeśli jesteście ze mną, to z pewnością wiecie, że ja jednak lubię czasem się rozgadać i tutaj troszeczkę zejść z głównego tematu. Ale tak, mówię, no jest to parę rzeczy, które brałam już typowo właśnie myśląc o jesieni, myśląc też trochę o zimie. No wiośnie też, wiadomo, ja jestem raczej człowiekiem, który jak idzie na zakupy odzieżowe, to nie patrzę tylko krótkofalowo na zasadzie, że mam jesień, więc kupuję tylko ubrania na jesień, bo jeśli znajdę coś genialnego na lato, to <laughs> kupuję również na lato. Także tak, jeśli film Wam się podobał, pamiętajcie proszę o tej łapeczce, pamiętajcie proszę o zostawieniu komentarza, może macie ochotę subskrybować mój kanał, jeśli tak, zapraszam Was do tego bardzo serdecznie i widzimy się niedługo w czymś nowym, także do zobaczenia.